Radek, dzisiaj przekonujące zwycięstwo, ale szkoda, że tylko nasze, bo inne drużyny niestety nie zagrały dla nas.
No niestety wyniki ułożyły się dla nas niekorzystnie, jak widać. 63 zdobyte punkty nie pozwalają się w spokoju cieszyć z utrzymania. Musimy czekać na wyniki Polonii w barażu.
No właśnie, ten wynik Polonii, jak się nastawiasz na ten baraż? Myślisz, że Polonia ma szansę coś ugrać jeszcze?
No oczywiście, że ma. No, Polonia na pewno podejdzie do tego meczu w 100% zaangażowana i zmotywowana, bo to dla nich ogromna szansa i na pewno tego meczu nie odpuszczą, bo to walczyli cały sezon i wierzymy w to, że uda im się przejść te baraże i awansować.
Mhm, a powiedz mi tak, twoim zdaniem kluczowy moment tego sezonu, chociaż jesteś tylko w Świcie pół roku tak naprawdę od swojego powrotu z Japonii. Myślisz, że który moment był kluczowy, dlatego że miejsce jest takie, a nie inne?
Ciężko powiedzieć, na taką analizę i ocenę dopiero przyjdzie czas. Tak naprawdę mamy jeszcze w środę finał Pucharu Polski, skupiamy się teraz na tym meczu, a na ocenę przyjdzie czas po tym ostatnim meczu.
No właśnie, finał Pucharu Polski, dzisiaj wspierali was kibice, tam też będą was wspierać kibice. Dodatkowy taki bodziec motywacyjny na pewno jest.
No na pewno przyjemnie się gra przy dopingu.
Karol wspominał, że jeszcze ta premia i ewentualne wakacje.
No tak, no ale to mówię, no na razie skupiamy się na tym finale i będziemy myśleć co dalej po tym meczu, po środzie.
Powiedz mi, odejście trenera Papszuna było dla was takim czymś, co częściowo demotywowało, czy raczej niekoniecznie?
No, w piłce nożnej takie rzeczy się zdarzają, że w trakcie sezonu trener zostaje zmieniony. No tutaj tak to się potoczyło, no i nie wiadomo jak to było, jakby trener został, czy jakby się zmienił. No tak naprawdę, tak jak mówię, na analizę i ocenę tego wszystkiego, no to po tym ostatnim meczu w Kozienicach będzie czas.
Okej, to cię nie męczę w takim razie.
Dzięki.